Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale, na kolejny kalendarz adwentowy. Zobaczcie, przed nami dzisiaj taki mały kalendarz adwentowy, białe pudełeczko przewiązane złotą wstążką. Jest to kalendarz adwentowy marki Tosh i to jest kalendarz adwentowy z biżuterią. To już jest kolejny kalendarz adwentowy z biżuterią, który w tym roku otwieram, ale ten jest taki już bardziej specjalny, kochani, ponieważ biżuteria ta jest wykonana ze srebra. Zobaczcie, tutaj na dole mamy napisane srebro dziewięćset dwadzieścia pięć. I co jeszcze jest tutaj specjalnego w tym kalendarzu? Ta biżuteria jest jeszcze dodatkowo pozłacana. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa, co nas tutaj dzisiaj czeka. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania, kochani. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Bardzo, bardzo mnie to ucieszy. No i otwierajmy, kochani, patrzmy, co jest w środku. No to zobaczmy, kochani, zobaczmy, jak to wygląda. Marka Tosh. Już otwieram tą kokardkę, czy rozwiązuję tą kokardkę. No i patrzmy. Patrzmy. Otwierajmy. Pięknie zapakowany jest ten kalendarz. To pudełeczko też wydaje się takie naprawdę bardzo wartościowe, bardzo eleganckie. Z takim tutaj złotym randem. Także bardzo, bardzo skromne, ale bardzo eleganckie. Tosh mamy napisane. I tutaj jest napisane, kochani, już Wam pokazuję jeszcze raz. Srebro dziewięćset dwadzieścia pięć. Ten kalendarz już jest um, takim bardziej droższym kalendarzem, należy do tych droższych kalendarzy. Ja kupiłam go w sklepie internetowym About You i zapłaciłam, kochani, za ten kalendarz siedemdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Także, no patrzmy, jestem bardzo ciekawa, co jest w środku, jak to wygląda. Tutaj się go otwiera i otwierajmy i patrzmy. I patrzmy, co tutaj mamy w środku. Mm, bardzo ładnie to wygląda. Malutkie okienka. Ach, ja zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, kochani, tutaj mamy biżuterię na ucho, czyli muszą to być kolczyki, wkrętki, coś w tym rodzaju. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
I ta biżuteria, kochani, jest jeszcze dla, dobra dla alergików, czyli nadaje się dla osób, które mają alergię, czyli nie powoduje żadnych zakażeń na uchu i tak dalej. Poczytałam o tym troszeczkę, ale ja osobiście jeszcze nigdy nie nosiłam tej biżuterii, nie znam w ogóle tej marki, także jestem bardzo, bardzo ciekawa na ten kalendarz. Jestem bardzo ciekawa, jak to dzisiaj wygląda, co otworzymy, co tutaj zobaczymy. I jeszcze muszę Wam pokazać, kochani, zobaczcie. Tutaj jest taki opis i tutaj mamy również lustereczko, czyli przypuszczam, że po otwarciu tego kalendarza, po otwarciu wszystkich okienek można to pudełko użyć jako szkatułkę, w której można później tą biżuterię przechowywać. Pudełeczko jest naprawdę bardzo, bardzo piękne, także z pewnością. No dobrze, kochani, zaczynajmy od pierwszego okienka. No i patrzmy, co nas tutaj czeka. Otwieram pierwsze. Mam nadzieję... O, a, co tu widzimy? Zobaczcie. Zobaczcie, co tu widać. Już widać jedną rzecz, czyli w każdym okienku jest tylko jeden produkt, kochani. No, to już jeżeli o mnie chodzi, jest taki minus punkt. No ale no zobaczmy. Zobaczmy. Ja mam nadzieję, że będę mogła Wam to tak dobrze pokazać, żebyście mogli wszystko dobrze zobaczyć. No piękna gwiazdeczka. Bardzo, bardzo ładna. Postaram się tak jak najbliżej te wszystkie rzeczy Wam pokazać. Ale wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Gwiazdka z takim niebieskim oczkiem. Bardzo ładna. Zobaczmy z tej strony. Wygląda w ten sposób. Taka wkrętka. No ale jak widać, włożyli nam tutaj po jednym produkcie w okienko. No okej. Zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Odłożę to na razie tutaj na bok. I przechodzimy do drugiego okienka. Nie trzeba szukać okienek, wszystko jest po kolei. Także też nieźle. Te karteczki tutaj też można oderwać. I mogę Wam to tutaj tak pokazać. I tu mamy taką malusieńką kuleczkę. Z tej strony wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że moja kapryśna kamera będzie chciała to wszystko ładnie sfokusować, tak żebyście mogli naprawdę zobaczyć, jak to wygląda. Hmm, fajne również. Zobaczmy teraz okienko numer trzy. A, no i tutaj widać już drugą gwiazdeczkę, czyli do pary, do tej pierwszej gwiazdeczki mamy również drugą gwiazdeczkę. Ale one są naprawdę bardzo, bardzo ładne.
Ślicznie to wygląda. Na tej stronie w ten sposób, czyli takie normalne wkrętki i takie maleńkie gwiazdeczki. No zobaczymy, mam nadzieję, że kamera będzie chciała fajnie sfokusować, ale one są naprawdę bardzo ładne. Hmm. Ok, to odłożymy te na bok, czyli pierwszą parę już mamy. No to okienko numer cztery. Zobaczmy, co się tu chowa. A, jak widać, para do, do kuleczki. Czyli mamy również dwie kuleczki. Z tej strony tu w ten sposób wyglądają te wkrętki. I tu mamy dwie takie malutkie kuleczki. No, kamero, o, kamera zechce sfokusować, zobaczcie. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo ładne. Czekajcie, zobaczę jeszcze szybciutko, może te gwiazdeczki też zechcę tak tu ładnie sfokusować. O, tak to wygląda. No piękne gwiazdeczki. Bardzo, bardzo piękne. Ok, czyli dwie pary już są. No to zobaczmy teraz numerek pięć. O, tu mamy coś innego. Również na ucho, ale, ale już nie takie maleństwo. Coś większego. Wygląda w ten sposób. Ale ja normalnie uwielbiam kolczyki, uwielbiam wkrętki. Noszę właściwie codziennie. I te naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają. Jeszcze tak troszkę bliżej. Za blisko. Troszeczkę dalej. Piękne takie świecące oczko jest tutaj. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Bardzo, bardzo ładnie. Przybliżę jeszcze troszkę. No mam nadzieję, że to się fajnie tutaj pokaże. Ale może z tej strony bardziej. Ale śliczne. Bardzo, bardzo ładne.
Ok. Zaraz z pewnością będzie gdzieś drugi kolczyk do pary, także spróbuję Wam jeszcze raz dokładnie pokazać. Zobaczmy tutaj numerek sześć. O, jest nawet tutaj, zobaczcie. Od razu drugi. I tak one wyglądają oba. Zobaczymy, czy kamera zechce sfokusować. Mam nadzieję, kochani, bo chcę Wam to naprawdę pokazać jak najlepiej, żebyście mogli jak najlepiej zobaczyć, jak najbliżej, jak te wkrętki tutaj wyglądają, ale one są naprawdę bardzo, bardzo ładne i wyglądają naprawdę na bardzo wartościowe. No to już jest całkiem za blisko, ale zobaczmy jeszcze tu, tak żeby, żeby było jak najlepiej widać. Są naprawdę przepiękne. Bardzo, bardzo ładne. Ok, kochani, no to zobaczmy numerek siedem. Jak to tutaj wygląda. No, co tutaj mamy? O, tu mamy jakieś takie oczko w tej siódemce. Tak to wygląda. Oko z takim czarnym albo niebieskim oczkiem. Sama nie mogę dokładnie rozpoznać, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Bardzo, bardzo fajne. Tylko no jak mówię, właśnie szkoda, że powkładali po jednym w każde okienko. Ale to wygląda tutaj naprawdę na bardzo wartościowe rzeczy, na bardzo wartościową biżuterię. Także bardzo fajne, bardzo mi się podobają te rzeczy już. Jeszcze zobaczymy, czy w... A nie, myślałam, że tu w ósemce będzie zaraz do pary, ale tu mamy coś innego, czyli kółeczko. Ale bardzo ładnie też wygląda, jak tu się światło w tym kółeczku mieni. Ma taki śliczny wzorek. Ja spróbuję tak całkiem blisko. O, zobaczcie, całkiem blisko. Może będzie jeszcze lepiej widać. Troszkę dalej. O. Ale naprawdę bardzo, bardzo ładne. Światło się tu pięknie odbija w tym wzorku. Śliczne. Zaraz jeszcze wezmę to oczko do tego. O, teraz fokusuje kamera dobrze.
Ale wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No jak widzę, moja kapryśna kamera nie chce wszystkiego fokusować i nam wszystkie, i Wam wszystkiego dobrze pokazać. Ale to wygląda tutaj naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Dobrze, dalej, kochani, zobaczmy, co jest w numerku dziewięć. Ach, tu mamy jeszcze coś innego. Jakieś takie kółeczko. Zobaczmy całkiem blisko. I troszkę dalej. O, tutaj widać naprawdę bardzo ładnie. Śliczne. Takie maleństwa, ale naprawdę bardzo, bardzo ładne, z pięknym wzorkiem. No naprawdę cudeńka. Bardzo mi się podobają te rzeczy. Hmm. Udało mi się znowu kupić fajniutki kalendarz, jak widzę. Hmm. Teraz numerek dziesięć. A tutaj mamy do pary, do tego maleństwa tutaj. Drugie maleństwo. Ale śliczne, no naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. Wygląda przecudownie. Przecudowne. Dobrze, numerek jedenaście. Ach, tu mamy jeszcze coś innego. Ojej. Tu mamy jeszcze coś innego. Zobaczcie, coś takiego. Ja tu nie widzę żadnej zapinki. Na tej stronie nie ma nic. Także tutaj tylko coś takiego. Ja przypuszczam, że to jest właśnie mm, taki kolczyk na ucho, ale bez zapięcia, tylko zaciska się go tak w ten sposób. Nie wkłada się go do dziurki w uchu, tylko właśnie na ucho, na górną część ucha na przykład. I zaciska go się w ten sposób i on się wtedy trzyma. Czyli to jest coś w tym rodzaju. Hmm. Fajne, też fajniutkie. Ja osobiście czegoś takiego nie używałam jeszcze nigdy, ale no czemu nie? Wygląda naprawdę fajnie. Tylko mam nadzieję, że się nie zgubi, bo byłoby wtedy szkoda, jakby się takie coś zgubiło. No dobrze, zobaczmy dalej. Numer dwanaście. Ach, tu mamy drugie oczko do pary. Także zobaczmy teraz oba. No, są oba i wyglądają tutaj w ten sposób. No i jeszcze raz, o, jeszcze raz, tak bardzo, bardzo blisko do kamery przybliżę, żeby można było dokładnie zobaczyć.
Ale wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Takie maleństwa, ale ślicznie wymodelowane. Bardzo fajne. Ok, teraz numerek trzynaście. No, da się otworzyć. I co mamy tutaj? I tu mamy księżyc. I tu mamy księżyc. Ten księżyc ma trzy kamyczki. Przybliżę również tak bardzo blisko najpierw. I troszeczkę dalej. To kamera zechce sfokusować. Zobaczcie, śliczny księżyc. I ma trzy takie maleńkie, jasne oczka. Naprawdę bardzo pięknie wygląda. Bardzo, bardzo ładny. Z tyłu również taka normalna wkrętka. Normalne zapięcie. I to wygląda w ten sposób. No. Hmm. Troszeczkę dalej. O. Ślicznie. Bardzo piękny. Bardzo, bardzo piękny. Dobrze, no to dalej. Zobaczmy dalej. Ach, tu mamy jeszcze coś innego. Jakieś takie inne maleństwo. Okrągłe, z pięknym wzorkiem również. Światło tak się pięknie tutaj odbija. Takie maleńkie kółeczko. Przybliżę znowu tak bardzo, bardzo i później troszkę dalej, żeby kamera zechciała sfokusować. Ale naprawdę bardzo pięknie to wygląda. Bardzo, bardzo ładne. Zaraz zobaczymy, jak będzie drugi kolczyk do pary. Może wtedy będzie lepiej widać. Numerek piętnaście teraz. Ach, tutaj mamy parę do tego, do tego poprzedniego. Mhm. I tak one tutaj oba wyglądają. Bardzo ładne. Bardzo, bardzo ładne. Dobrze. No to teraz numerek szesnaście. Zobaczymy. O, i tutaj mamy drugi księżyc. Drugi księżyc tutaj do tego. Zobaczmy, jak oba może.
Śliczne. Ale naprawdę bardzo, bardzo ładne one są. Tak spróbuję jeszcze troszkę bliżej tutaj Wam pokazać. I troszeczkę dalej. O, i teraz widać o wiele lepiej. Naprawdę przecudowne. Bardzo, bardzo ładne. Bardzo ładne. Dobrze, no to dalej, kochani. Zobaczmy numerek siedemnaście. O, i tutaj mamy drugi kolczyk znowu do tego. Tutaj może teraz będzie lepiej widać. Może zechce kamera lepiej sfokusować. Oba naraz. No normalnie śliczne. Jak tu się światło pięknie mieni w tym wzorze. Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo, bardzo ładnie. O, tutaj widać jeszcze lepiej. Ale naprawdę bardzo ładne. Śliczne. Na odwrocie wkrętki. Także w porządku. Bardzo mi się podobają. Szkoda, no jak mówię właśnie, że powkładali po jednym produkcie w okienko, no ale e, przypuszczam, że one, że produkcja czy wyprodukowanie takich kolczyków też nie jest tania. No i materiał, srebro, złoto. Także wszystko swoją cenę ma. O, zobaczcie, tutaj mamy znowu coś takiego właśnie na ucho. Nakłada się na ucho. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, ale ja zawsze bym się bała, że zgubię takie maleństwo gdzieś po prostu. Wygląda no cudownie. Jeszcze przybliżę tak bardzo, bardzo i troszeczkę dalej. Ale cudeńko gwiazda, ma takie oczka maleńkie. No pięknie to wygląda. Bardzo, bardzo ładnie. Śliczne maleństwo. Dobrze, na bok. No to teraz numerek dziewiętnaście, osiemnaście już było. Mamy teraz numerek dziewiętnaście. O, i co mamy tutaj?
Może znacie, kochani, tą markę, może wiecie, ile takie poszczególne kolczyki kosztują. Ja tego niestety nie wiem. Spojrzę tak mniej więcej um, do internetu i, i później napiszę Wam w opisie, kochani, ile co mniej więcej może kosztować. Ale no zobaczcie, piękne. Ale ja sama osobiście jeszcze nigdy nie kupowałam takiej biżuterii i nie nosiłam jeszcze nigdy. Dlatego wypróbuję naprawdę z wielką przyjemnością, bo to naprawdę przepięknie wszystko tu wygląda. Bardzo, bardzo ładne. Dobrze, zobaczmy dwadzieścia. Och, tu mamy jakąś perełkę. Taką maleńką. Tu mamy perełkę. Ale naprawdę śliczności. Bardzo fajne. Zaraz zobaczymy dwadzieścia jeden. O, i tutaj mamy parę do tego. Tak to wygląda. Wyglądają naprawdę przepięknie. Przecudowne maleństwa. No i myślę, że ta cena to już jest naprawdę ok, jeżeli chodzi o takie fajne rzeczy. Bardzo pięknie wykonane. Srebro pozłacane. Także cena jest z pewnością w porządku. Cena tego kalendarza, mam na myśli, kochani, siedemdziesiąt dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów. No zobaczmy dalej, co tu jeszcze jest. dwadzieścia dwa. Ach, tu mamy dwadzieścia dwa. I co tu jest? Ach, to jest też takie maleństwo właśnie na ucho. Do zaczepienia, założenia na ucho. Taki śliczny wzorek. Łańcuch, jakby łańcuszek. Mhm. Bardzo, bardzo fajne. Bardzo ładnie wygląda. Hmm. Hmm. Jak przesunę tutaj w tą stronę, kochani, to tak nie za bardzo kamera chce fokusować, dlatego muszę, muszę tutaj w tym kąciku, że tak powiem, tutaj z tej strony cały czas te, te kolczyki Wam pokazywać, bo tutaj kamera najlepiej fokusuje. No ale naprawdę to wygląda bardzo fajnie. Dobrze, zobaczmy jeszcze dwa okienka, ojej! <laughs> Jeszcze mamy tutaj jedną perełkę, czyli perełka tutaj do pary.
Ślicznie. Naprawdę bardzo pięknie to wygląda tutaj. Mamy tutaj tą drugą perełkę. Bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Z tej strony w ten sposób. Naprawdę śliczności. Kochani, no i mamy ostatnie okienko, jedno okienko. To ciekawa jestem, czy będzie jeszcze jakiś kolczyk, co tam będzie w środku. Czy może jakiś łańcuszek na koniec, ale no zobaczymy, zobaczymy. Nie wymyślajmy tu lepiej nic, tylko patrzmy. O! No i tutaj mamy, zobaczcie, dwa, dwa kolczyki w jednym okienku, czyli w dwadzieścia cztery włożyli dwa w jedno. Ale naprawdę śliczne gwiazdeczki. Przybliżę jeszcze tak całkiem, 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 całkiem. I odsunę troszkę dalej, żeby, żeby było lepiej widać. No, kamero zechciej, zechciej sfokusować. Hmm. No nie chcę. O, teraz. I jeszcze spróbuję Wam to bliżej, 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 bliżej przysunąć, przesunąć, przysunąć, przesunąć, żebyście mogli jak najlepiej zobaczyć. Ale naprawdę one wyglądają bardzo, bardzo pięknie, te gwiazdeczki. Mają świecące kamyczki. Cudeńka, no normalnie przecudowne. Bardzo fajny kalendarz adwentowy. Dla miłośników biżuterii jak najbardziej. Ja normalnie uwielbiam już te maleństwa. Bardzo mi się podobają. Z tyłu w ten sposób wyglądają. I tutaj, no naprawdę prześliczne gwiazdeczki. Można te gwiazdeczki nosić właśnie w ten sposób. Na uchu wyglądają tak. Albo właśnie w ten sposób. Przesuniemy zaraz tutaj na bok. O, albo właśnie w ten sposób i wtedy już wyglądają zupełnie inaczej. Wtedy wygląda to już zupełnie inaczej, ale naprawdę bardzo ładne, bardzo, bardzo ładne. Bardzo mi się podobają. O, tutaj widać jeszcze lepiej. No przecudowne, przecudowne. No mówię Wam, kochani, przepiękne rzeczy. Piękny kalendarz. Jeżeli chodzi o cenę, to moim zdaniem opłaca się jak najbardziej. Ja spojrzę jeszcze do internetu, kochani. Poszukam troszeczkę, poszperam i wpiszę Wam w opisie, ile mniej więcej takie kolczyki kosztują. To wtedy będziecie mogli sobie ceny porównać. Ale mówię Wam, przecudowne. Um, już Wam pokazuję moje, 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 które mi się najbardziej podobają. To są te dwa.
Od razu wpadły mi w oko, bardzo piękne, bardzo mi się podobają. Z pewnością będę je nosiła. Przecudowne. No i zobaczmy, kochani, ja spróbuję to wyjąć. A, da się nawet. Czy można tego pudełeczka używać jako szkatułki później, jeżeli, jeżeli ten kalendarz już jest po prostu otwarty i, i to nam tutaj nie będzie potrzebne. O, można, można, zobaczcie, to wyjęłam. To nie jest mi potrzebne, ale zobaczcie tutaj pudełeczko. Także bardzo fajna rzecz. Ja zauważyłam jeszcze, że to pudełeczko, kochani, tutaj ma taki magnes. Tutaj jak się go otwiera, ma taki magnes, także można go z pewnością bardzo fajnie używać jako szkatułki i przechowywać w tej szkatułce właśnie te drobiazgi. Jak fajniutko. Bardzo, bardzo mi się te rzeczy podobają. Myślę, że cena tego kalendarza też jest właściwie w porządku. Także napiszcie mi, kochani, w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Co Wy o tym kalendarzu myślicie. Czy Wam się spodobał? A ja tu powkładam sobie właśnie te wszystkie maleństwa, żeby mi się nie zgubiły. I żegnam się z Wami na dzisiaj, kochani. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Bardzo, bardzo mnie to ucieszy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu, kochani. Pa, pa!